No jesteśmy, moi drodzy, w podsumowaniu. Czyli po prostu pozbywamy się wszystkiego. Nie używaliśmy naszego lądownika ani innych kart, dlatego nie musimy się martwić powrotem. Dlatego, jak wiecie, jest ta dodatkowa akcja lift off. To po prostu możemy odlecieć. Możemy odlecieć bez niektórych naszych współzałogantów. Do fazy statku, czy zarządzania statkiem przejdziemy później. A teraz, moi drodzy, sprawdzimy, jak nam się udało. Czy tak, zyskaliśmy kolejny żeton, który już dodałem. Liczymy je. Mamy ich, moi drodzy, 6 w sumie. 6. Sprawdzamy, ile naszych załogantów jest rannych. No, Amir miał jedną ranę, o tu. Czyli w sumie mamy 6 minus 1 to 5, czyli uzyskaliśmy wynik 4 lub więcej, czyli 199. Wspaniale, moi drodzy. Udało mi się uniknąć obrażeń, naprawdę. I zebraliśmy wiele właśnie żetonów sukcesu. No oczywiście wszystko inne będzie po prostu trudniejsze. No i rok 204, nasz ostatni. Pam. No i mamy tutaj <laughs> tak, to nie my w Luminie rozbiliśmy właśnie nasz lądownik. Strzelano do nas. No wystarczy właśnie tych żartów. No dobrze, czyli procedura dekontaminacji, kwarantanny zapewne. I teraz właśnie możemy przejść już do tak naprawdę sprzątania po naszym samouczku. No dobrze, moi drodzy. To tak naprawdę, mój drogi dowódco, byłoby tyle. Tylko teraz pytanie, która wersja będzie kanoniczna? Czy ta z wysadzaniem, która jest akurat teraz tutaj w podsumowaniu, czy też wersja z cichym rozwiązaniem, którą oczywiście również zapraszam Was do obejrzenia, ponieważ sytuacja może być tam trochę inna. I zapraszam już niedługo, taką mam nadzieję, na część zarządzania statkiem, awans, ponieważ udało nam się awansować, jak wiecie. O, dzięki tej karcie to udało nam się wypełnić. Ale to już, tak jak mówiłem, w następnym odcinku. Do usłyszenia, zobaczenia. Na razie.
No dobrze, moi drodzy. Czy jaka będzie wersja kanoniczna, z której skorzystamy? Wiecie, wydaje mi się, że... Wydaje mi się. Najlepiej było, jakbyście sami napisali w komentarzach. Ha, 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 ha. Chociaż sam wiem, z której bym skorzystał. Ale tak wam pozostawię, jeśli ktoś napisze komentarz, to pójdę po prostu z tym. Zobaczę, co na filmiku było i <laughs> ile mieliśmy sukcesów. Jak to wyglądało wszystko. Chociaż nie będzie dużo. Chociaż różnica 7 sukcesów w cichej wersji do 6 w głośnej. Chyba pani Cho nie dostała obrażenia w poprzedniej wersji. I tam się trochę, cóż, zamieszałem. Taka byłaby tak naprawdę główna różnica. Wydaje mi się, że również w tamtej sekcji dostaliśmy wpis, że odkryliśmy Eye of the Void. Jeśli dobrze się nie mylę. Nie wiem, czy to będzie miało się wpływ, czy nie. Ale tak, moi drodzy. To było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Cóż, mieliście teoretyczny wybór. Tak jak w grach komputerowych RPG macie. Zawsze wasze wybory mają znaczenie. W tym przypadku, jak widzicie, mieliście wybór tego, czy wysadzacie, czy też <clears throat> wyłączacie działko. Tak. I od tego pójdziemy dalej. Przerobimy sekcję właśnie statku, zarządzanie statku. Zależnie od tego, co i jak zadecydujecie, z tą wersją pójdziemy. Tutaj mamy, a tak, czyli możemy odwrócić jej, dopóki jej nie wynajdziemy. Czyli kartę ulepszenia, dzięki którą dostaliśmy dzięki tamtemu niezwykłemu odkryciu. A, One Minute Discovery. To jest pewnie to, co tam mamy. Dowiem się oczywiście, jak przeczytam, bo jeszcze nie czytałem, więc nie wiem, moi drodzy. Nasi załoganci awansują, ci, co byli na misji, będą odpoczywać, będziemy tam robić rekrutację, właśnie odkrywanie, leczenie i inne rzeczy. Ale to, tak jak już mówiłem już w następnym odcinku, na co Was zapraszam. Do zobaczenia, do usłyszenia.